Rok 21 obfitował znowu w zadania.
Paweł Amulewicz w naszym kopernikowym studiu, Konrad Nowak, prezes Zarządu Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Olsztynie. Będziemy mówić MPEC, panie prezesie, żeby było krócej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana.
Jaki był ten rok 2021 zakończony niedawno dla Was? Bo myślę sobie, że on obfitował w dużo takich ważnych, inwestycyjnych działań. Przybliżymy te najważniejsze?
Oczywiście, <laughs> to znaczy u nas w MPEC-u, też będę mówił skrótem, <laughs> taka dynamika działań to już to nie jest tylko zeszły rok, ale to jest już ileś lat wstecz, także my nie zwalniamy tempa.
Jasne.
Mówiąc szczerze, trochę już marzę o tym, żeby to tempo trochę spadło, żeby było mniej zadań, ale na razie póki co jeszcze cały czas jest sporo do zrobienia i póki możemy, póki mamy na to środki, póki są realne potrzeby, to po prostu staramy się ten czas wykorzystać maksymalnie. I ten rok 21 obfitował znowu w zadania. Tutaj mogę podzielić jak zawsze na takie dwa obszary generalne, to znaczy to jest ten obszar wytwarzania, bo nasza spółka zajmuje się i wytwarzaniem ciepła, i dystrybucją i dostawą tego ciepła do mieszkańców i w tych dwóch obszarach również tutaj mieliśmy określone zadania do wykonania. W obszarze wytwarzania, jeżeli chodzi o naszą spółkę, tutaj przede wszystkim koncentrowaliśmy się na modernizacji ciepłowni węglowej w Kortowie. Tutaj od wielu lat już przygotowywaliśmy taki projekt modernizacji tej części węglowej, która umożliwi funkcjonowanie kotłów właśnie opalanych węglem po roku 2023, bo od tego roku 2023 wchodzą w życie bardzo ostre normy emisji zanieczyszczeń. I w związku z tym kotły trzeba było wyposażyć w dodatkowe urządzenia oczyszczające spaliny na znacznie wyższym poziomie niż to było dotychczas. A więc tutaj to był rok, który zamykał nam projekt modernizacji ciepłowni Kortowo i w zasadzie już dzisiaj jesteśmy na etapie odbiorów końcowych tych zadań, które były realizowane intensywnie w roku ubiegłym. Poniekąd za naszym pośrednictwem realizowany jest duży projekt przy ulicy Bublewicza, gdzie nasz partner prywatny, wybrany przez nas parę lat temu w drodze przetargu i po podpisaniu z nami umowy, rozpoczął realizację projektu budowy nowego źródła instalacji do termicznego przekształcania odpadów i kotłowni szczytowo-rezerwowej, które to obiekty są realizowane tam na zlecenie nasze MPEC-u Pod naszym nadzorem, oczywiście stałą kontrolą, mamy tam swoje zespoły techniczne, które nadzorują te procesy i tam również ta inwestycja, bardzo duża, wielka inwestycja, działa, która ma docelowo służyć naszemu miastu, ale też i całemu regionowi, bo jeżeli mówimy o region, to mówimy o gospodarce odpadami, jeżeli mówimy o nasze miasto, to oczywiście mówimy o cieple, które będzie wykorzystane z przetwarzania odpadów. Ta inwestycja jest realizowana pełnym tempem, pełną parą. Natomiast w obszarze dystrybucji i dostawy ciepła do mieszkańców, tutaj realizujemy od kilku lat już projekt modernizacji sieci ciepłowniczej. Mieliśmy możliwość pozyskania niemałych środków unijnych na modernizację sieci istniejącej, która już swoje lata miała, generowała też określone straty ciepła na przesyle. Postanowiliśmy wykorzystać szansę, pozyskaliśmy odpowiednie środki unijne i bardzo dużo sieci od kilku lat jest przebudowywanych.
Powiedzmy trochę o ważnych działaniach i takiej ważnej sferze, bo myślę, że nie wszyscy nasi widzowie, nasi słuchacze zdają sobie z tego sprawę, że poza tym, że produkujecie i dostarczacie ciepło do naszych domów, no to także podejmujecie szereg inicjatyw edukacyjnych, ekologicznych, to też ważne. Mówicie między innymi w mediach społecznościowych o śladzie węglowym, śladzie wodnym. To jest coraz ważniejsza część także waszej działalności?
Myślę, że dzisiaj to jest tak naprawdę już nieodzowna część działalności takiej firmy jak nasza. Myślę, że generalnie każdej firmy, bo my oczywiście my się kojarzymy z tak zwanym przemysłem ciężkim. No bo wiadomo, duże, duże urządzenia, dużo energii, są odpady, są zanieczyszczenia, ale dzisiaj każda działalność ludzka, każdej działalności ludzkiej towarzyszy właśnie jakiś ślad, tak? Czy to ślad wodny, czy to ślad właśnie węglowy. My, ponieważ mamy tego pełną świadomość, staramy się o tym mówić, staramy się uwrażliwiać mieszkańców naszych, bo do nich chcemy przede wszystkim dotrzeć, poprzez różnego rodzaju działania edukacyjne, czy promocję różnego rodzaju działań, czy poprzez właśnie naszą aktywność w różnego rodzaju właśnie mediach społecznościowych, że dzisiaj to jest nasza wspólna odpowiedzialność i to, jak zarządzamy naszym czasem, naszą energią, w dużej mierze decyduje globalnie o tym, jak będzie przyszłość wyglądała naszej planety. My musimy to pokazać, to jest naszym obowiązkiem i staramy się oczywiście w miarę możliwości, bo mówimy tutaj o pewnej skali możliwości, pokazywać też, jak wygląda ślad w naszym przypadku naszego przedsiębiorstwa.
Na koniec jeszcze, panie prezesie, przywołam, myślę, ważne wyróżnienie, bo to trzecie miejsce wynotowałem sobie ogólnopolski ranking najlepszych przedsiębiorstw energetyki cieplnej za rok 2021. To jest dla was taki pewnego rodzaju dodatkowy motywator. No, zakładam, że motywacji do pracy wam nie brakuje, ale cieszą po prostu tak po ludzku takie wyróżnienia, kiedy ktoś na arenie ogólnopolskiej dostrzega wasze zaangażowanie, waszą pracę?
Oczywiście, że cieszą, to jest normalne, aczkolwiek muszę powiedzieć, że ja byłem zaskoczony tą informacją, dlatego że myśmy się nie starali.
To nie jest jakby naszym celem, żeby brać udział w jakiejś konkurencji i starać się być zauważonym i gdzieś tam docenionym i stanąć na podium. To my nie jesteśmy jakby sportowcami w takim zakresie, w takim rozumieniu. Po prostu staramy się robić dobrze to, co mamy w obowiązku. I tutaj wiele aspektów było branych pod uwagę, jeżeli chodzi również tutaj kwestia ekonomiczna, tak, kondycja spółki, czy właśnie te kwestie związane z inwestycjami, z środkami na inwestycje, sposobem realizacji, z tym obszarem szeroko rozumianej odpowiedzialności społecznej, którą właśnie realizujemy tutaj poprzez różnego rodzaju działania. W całokształcie okazało się, że nasza spółka w tak szerokim aspekcie, w tak szerokim kręgu, a spółek takich jak nasza jest ponad 400 w Polsce, zajęła trzecie miejsce. Uważam, że to jest, mnie to osobiście cieszy bardzo. No, tak myślę, że to jest zasługa przede wszystkim całego zespołu, wszystkich pracowników, nie moja osobista, ale bez tej załogi, bez pracowników na pewno by to nie było możliwe. Myślę, że to jest taki moment, że mogę teraz podziękować wszystkim za to, że to jest nasze wspólne dzieło.
Tu stawiamy kropkę. Drodzy Państwo, nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Konrad Nowak, prezes Zarządu Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Olsztynie. Piękne dzięki za spotkanie.